Cześć, z tej strony Kamila. W tym filmiku pokażę Wam, jak ozdobić szybko na trzy sposoby element wycięty z papieru skrapowego z wykorzystaniem folderu do embossingu. Foldery są bardzo fajnym narzędziem, dają dużo możliwości. Ja osobiście bardzo je lubię, a tak chyba mało są popularne na rynku. A szkoda. Mam nadzieję, że ten filmik Was zachęci do wykorzystywania folderów, a jeśli macie foldera, nie wiecie jak je wykorzystać, to Wam to pomoże. Wycięłam sobie trzy takie same serduszka. To jest wycięte akurat wykrojnikiem, ale można swobodnie sobie wyciąć po prostu, nawet odrysować i wyciąć nożyczkami. Pierwsze serduszko będziemy ozdabiać z wykorzystaniem tuszu Distress. Kolor taki ciemny orzechowy. Biorę sobie blender, maczam w tuszu i po prostu przejeżdżam po tej wypukłej części. O, i wychodzi nam wzór, jak widać, tak? Bardzo ładnie wyszedł nam ten wzór, który był wytłoczony folderem. Dużo lepiej widać dla porównania, tak, niż samo wytłoczenie. Drugi sposób to biorę sobie po prostu kosteczkę z papierem ściernym i przecieram papier, ponieważ ten papier skrapowy jest w środku biały. Także on jest nadrukowywany offsetowo, a w środku jest biały, więc jeżeli przecieram papierem ściernym, to wzór też mi wychodzi. Nie będzie, nie wyjdzie on tak idealnie, bo gdybyśmy za bardzo tarli, to yy, po prostu zetrzemy cały ten wzór, tak? Ten można dziurę zrobić, a nie o to nam chodzi, także tutaj będzie tak nieregularnie to widać. Możemy też uzyskać fajnie biały efekt używając gesso. Biorę sobie gesso na gąbeczkę, nakładam i po prostu tą gąbeczką też przecieram i też na wzór wychodzi. Pamiętajcie, żeby, o, tutaj wyszło mi za dużo, starłam ręką, żeby nie wziąć za dużo tego gesso właśnie, żeby on nie wszedł też pomiędzy w przestrzeni, a tylko się zatrzymało to gesso na tym wzorze.
O. Tutaj jest starty ten, ten kawałek, tutaj jest starty za pomocą kosteczki z papierem ściernym, a tutaj jest przetarty gesso. I trzeci yy, nakładam, podobnie jak tusz, nakładam wosk. A w ten sposób jak gesso można też nakładać oczywiście farby akrylowe. Jeżeli na przykład wytniemy sobie i wytłoczymy element w białym papierze, to można sobie po prostu ten wzór pokolorować farbami akrylowymi na, na jakiś kolor inny. Biorę troszeczkę na sztywny pędzel wosku i też nakładam. Można próbować palcem, ale przy palcu jest takie ryzyko, że jednak nam się tego wosku sporo wetrze w te przestrzenie pomiędzy wzorem i będzie wtedy wzór mniej widoczny. Nakładamy delikatnie, tak miziamy nawet bym powiedziała tą kartkę, trochę pod kątem. Pamiętajcie, zawsze jest taka zasada, że zdążymy dołożyć, a jak za dużo się nałoży, to zdjąć już niekoniecznie. Chyba wystarczy. To tyle na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do używania folderów. Dzięki.